Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Mówię wam, bracia, czas jest krótki. Trzeba więc, aby ci, co mają żony, tak żyli, jakby byli nieżonaci, a ci, co płaczą, tak jakby nie płakali. Ci zaś, co się radują, tak jakby się nie radowali. Ci, co nabywają, jak gdyby nie posiadali. Ci, co używają tego świata, tak jakby z niego nie korzystali. Przemija bowiem postać tego świata. Oto Słowo Boże.
Drugie czytanie mówi nie o powołaniu, a jeśli już tak, to o powołaniu do wolności od przywiązania do spraw doczesnych, żebyśmy wszystko robili, kupowali, handlowali, płakali, śmiali się, kochali, spotykali, rozchodzili, jakby tego wszystkiego nie było, jakby to nie było najważniejsze cały czas w oczekiwaniu na, na moment przerzucenia na drugą stronę. I to jest bardzo trudne, to z tym się chyba każdy z nas zmaga. Napięcie między życiem religijnym i y, życiem w wymiarze chrześcijańskim, a troską o rzeczy doczesne. Świat nas angażuje. Ostatnio byłem w takim bardzo pięknym nowym domu i chciałem wyjść z klatki schodowej. Drzwi szklane, całe szklane. Żadnego zamka, żadnej zapadki. Podchodzę, ale nie mogę otworzyć. Patrzę, gdzie, na co to jest zamknięte. A tam taki dozorca, ochroniarz mówi, proszę pana, to trzeba guzik nacisnąć, to się otworzą. I się otworzyły. Ja mówię, na co one są zamykane? Na magnes. Ja mówię, no to ktoś popchnie i otworzy. Tego magnesu nikt nie otworzy. I sobie tak pomyślałem potem, że my mamy taki magnes. Całe życie tylko nam diabeł zmienia magnesy, żeby nas przylepić do tej doczesnej rzeczywistości. Mamy pierw kolejkę elektryczną, potem ktoś tam ma gitarę, potem ma się dziewczynę, potem komputer, potem ślub, dzieci, budowa domu to jest magnes, potem telewizor może nas przyssać, polityka. A Pan Bóg mówi, rób to wszystko, interesuj się i komputerem, i polityką, i angażuj się, ale kiedy przyjdzie hasło, koniec, żebyś był gotowy to wszystko rzucić. Jezus kiedyś powiedział, jak się nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Bożego. Przepraszam was, bracia i siostry, za kolejne skojarzenia z mojego dzieciństwa. Na podwórku, no jak to chłopcy kilkuletni, bawiliśmy się najczęściej w jakieś tam samochody. Pamiętacie te takie najbardziej powszechne ławki na komunistycznych skwerach, gdzie z boku był taki pałąk, oparcie. Wystarczyło nogi spuścić z boku i ten pałąk już był kierownicą. To był świetny samochód, bo miał dwie kierownice w przeciwne strony i się jeździło, trąbiło się, silnik się naśladowało. Ale zabawa się kończyła i wrzucaliśmy swoje najlepsze samochody, najlepsze w piaskownicy zbudowane, zbudowane jakieś kokpity samolotowe Kiedy wychodził tata naszego kolegi Kazika, bo tata Kazika był taksówkarzem i na podwórku miał taksówkę. Przyjeżdżał na obiad i kiedy jechał na postój po obiedzie, żeby rozpocząć pracę, to nas pakował do samochodu z ośmiu i dziewięciu, obwoził dookoła podwórka, dookoła śmietnika, dookoła placyku i z siedemset metrów nas wiózł samochodem. Proszę Państwa, jaka to była atrakcja w czasach, kiedy się z rodzicami jeździło samochodem raz na rok, taksówką. Ale pamiętam tą akcję. Rzucić wszystko, bo będziemy jechać prawdziwym samochodem. Bawiliśmy się w Zorro, w Ivanhoe, w Sir Lancelota, tłukliśmy się na szpady wy-, wystrugane z patyków, ale kiedy mama krzyczała: Krzysiu, Darek, Zorro się zaczyna, to rzucaliśmy wszystkie patyki, bo był prawdziwy Zorro w telewizji. I drodzy Państwo, my się tak zajmujemy naszymi różnymi sprawami i nagle anioł z nieba krzyknie koniec, zapraszamy. Żebyśmy to tak wszystko potrafili rzucić. Tak jak mi się podoba w tych różnych filmach, jak strażacy wszystko grają w szachy, jeden się przebiera, drugi sobie czyści buty, trzeci pije herbatę i nagle dzwonek. Jaki oni mają odruch. Natychmiast wszystko rzucają, kombinezony, hełmy i po tej rurze na dół. Żaden ze strażaków nie mówi, powiedzcie im, że przyjedziemy za pół godziny, tylko skończymy partyjkę. Nikt z nas nie mówił, niech z tym Zorro poczekają, my to skończymy. Jak anioł się z nieba wychyli i powie, zapraszamy, aniele, jeszcze pół godzinki, bo sprzedaję samochód na giełdzie, także może natychmiast. To jest ten odruch. I dla, dlaczego ci strażacy mają takie odruchy? Bo mają próbne alarmy. Oni mają wyćwiczone to zachowanie. Oni nie myślą wtedy. Oni już wiedzą, gdzie jest kombinezon, wiedzą, gdzie jest hełm, gdzie jest krótkofalówka. I Pan Bóg nam, drodzy bracia i siostry, też robi próbne alarmy na to sprawdzenie, czy nie jesteśmy za bardzo przymagnesowani do rzeczywistości. Mieliśmy taki próbny alarm dla całego świata tydzień temu, kiedy były kłopoty u, u wybrzeży Toskanii z Adriatiką. Kolacja się zaczynała, muzyka zaczynała grać, wszystko się dopiero zaczyna rozgrzewać, a tu nagle alarm. Czy Państwo zwróciliście uwagę, mnie, mnie taka rzecz zadziwiła, takiegoś socjologa turystyki by trzeba zapytać, że na tym statku, no potężnym, cztery tysiące pasażerów, byli przedstawiciele stu krajów, stu państw, stu. Gdyby było trzydziestu, to bym powiedział, ale mieszaninka międzynarodowa. Gdyby było pięćdziesięciu, to bym powiedział, nieprawdopodobne, z pięćdziesięciu krajów na jednym statku. A o ile ja dobrze pamiętam, podawali, że tam było ze stu krajów. Cały świat na tym statku. I jak się głupio rozwalił, żeby jeszcze tsunami, to kapitan się z jakąś panną tam uczył jej nawigacji i ta skała podpłynęli do brzegu jak dzieci, jak dzieci. I się przewrócił gigant na bok. Każdy z nas na takim statku, tramwaju, w windzie Na ulicy, na autostradzie, na chodniku może się znaleźć. Róbcie wszystko, sprzedawajcie, kupujcie, wyjeżdżajcie na ferie, załatwiajcie bilety na mecz Wisła-Legia, załatwiajcie bilety na Euro dwa tysiące dwanaście, wszystko kupujcie, wymieniajcie telewizory i remontujcie samochody. Jakbyście tego wszystkiego nie robili, kiedy przyjdzie hasło po rurze, tylko nie do dołu, tylko do góry, w obłoki. I dlatego Pan Bóg ci będzie robił próbne, próbne alarmy, próbne alarmy. To, co mówili ci, i zresztą wszyscy uczestnicy jakichś wypadków, katastrof używają jednego słowa. Nagle. Siedzieliśmy przy tu, kelner podawał nagle, nagle, nagle. Ta postawa jest potrzebna przy paruzji, ale przy powołaniu. To, co dzisiaj Ewangelia nam wybija, kiedy Jezus powiedział do nich, pójdźcie za mną, oni natychmiast zostawili wszystko i za nim poszli. Pan przemówił do Jonasza, wstań i idź. Jonasz wstał i poszedł. Krótka piłka, krótkie żołnierskie słowa.